I to już yy, wszystko w dzisiejszym filmiku. <laughs> Siemanko! Dzisiaj troszkę luźniej, ale zanim o tym. Jeśli nie zostawiłeś jeszcze subskrypcji, zapraszam, kliknij w czerwony dzwoneczek na dole. Ułatwi mi to dotarcie do tych wszystkich, którzy jeszcze nie widzieli naszego kanału, a którzy może chcieliby zacząć swoją przygodę z planszówkami. A jeżeli film Ci się podoba, zostaw lajka. Dzisiaj przed Wami szybki filler dla dwóch osób, Gejsze, wydawnictwa Nasza Księgarnia. Pozytywnie zaskoczyła mnie ta gra, ale o tym po obejrzeniu krótkiej instrukcji i szybkiego gameplaya. Tak więc zapraszam. W pudełku znajdziecie instrukcję, siedem płytek gejsz, dwadzieścia jeden kart prezentów, siedem żetonów przychylności gejsz i osiem znaczników akcji, po cztery dla każdego z graczy. Przygotowanie do rozgrywki. Na stole umieszczamy siedem płytek przychylności gejsz, dla każdej gejszy po jednym żetonie przychylności. Każdy z graczy otrzymuje cztery znaczniki akcji. Tasujemy dwadzieścia jeden kart prezentów, po czym bierzemy jedną, odkładamy do pudełka, ona nie bierze udziału w rozgrywce i rozdajemy po sześć kart dla każdego. Grę zaczyna ta osoba, która ostatni raz parzyła herbatę, bądź jest najstarszym graczem. W całej grze chodzi o to, aby zdobyć przychylność czterech gejsz, albo żeby suma przychylności gejsz była równa jedenaście bądź więcej. Na każdą rundę przypada nam cztery akcje. Akcje robimy naprzemiennie. Kiedy jeden gracz zakończy swoją akcję, nadchodzi tura kolejnego gracza. Przed rozpoczęciem pierwszej akcji dobieramy kartę z zakrytego stosu. I teraz decydujemy się, jaką akcję przeprowadzimy. Mamy do wyboru cztery akcje. Mówiłam o akcjach, ale nie wytłumaczyłam ich działania. To zacznijmy od początku. Mamy akcję, która się nazywa Sekret. Akcja Sekret polega na tym, że yy, wybieramy z ręki jedną kartę, a następnie kładziemy ją zakrytą przed sobą na stole. Odwracamy kafelek z racji tego, żeby zaznaczyć, że wykonaliśmy już tą akcję w tej rundzie. A ta karta zostaje ujawniona dopiero pod koniec rundy i dodana do odpowiedniej gejszy. Drugą akcją jest eliminacja. Polega ona na tym, że spośród kart trzymanych w ręku wybieramy dwie, których się chcemy pozbyć z naszej ręki. Ważne zastrzeżenie: karty te nie wezmą udziału w tej rundzie gry. Nie będą dodane do odpowiednich gejsz.
Przy tych dwóch akcjach gracz może w dowolnym momencie podglądnąć karty, które położył zakryte. Kolejną akcją jest kompromis. Spośród kart trzymanych w ręku wybieramy trzy i kładziemy przed siebie odkryte. Znacznik kompromisu wygląda tak. Jedną z tych kart wybiera nasz przeciwnik i kładzie ją przy swojej gejszy, natomiast dwie z nich pozostają po naszej stronie. Na znak tego, że wykorzystaliśmy już tę akcję, zakrywamy znacznik. I ostatnią akcją, którą możemy wykonać, jest podwójny podarunek. Znacznik wygląda tak. Tworzymy dwie pary kart i wykładamy je odkryte przed siebie. Przeciwnik wybiera jedną dowolną parę i bierze ją do swoich zasobów. Dwie pozostałe karty lądują przed nami. Znacznik zakrywamy, żeby pokazać, że wykonaliśmy już tą akcję. Patrząc na moje karty, decyduję się przeprowadzić tą akcję. Wystawiam przed mojego przeciwnika dwie pary kart i on wybiera jedną z nich. Jeżeli decydujemy się zagrać jakąś akcję, zakrywamy jej żeton tak, aby pokazać, że jest już ona zużyta. Teraz kolej drugiego gracza. Dobiera on kartę na rękę i decyduje się, jaką akcję wykonać.
Na końcu naszej tury odkrywamy karty sekretów i układamy pod odpowiednią gejszą. O tym, który gracz zdobył przychylność gejszy, decyduje ilość prezentów, które jej podarował. Tutaj jest trzy do dwóch, czyli ja mam przychylność tej gejszy, tutaj jest remis. Tutaj jest dwa do jednego, czyli ja mam przychylność tej gejszy, tutaj jest remis, tutaj jest remis, a tutaj drugi gracz zdobywa przychylność tej gejszy. Suma moich przychylności jest równa osiem, suma przychylności mojego przeciwnika jest równa cztery, także nikt z nas nie wygrał tej rundy. Także zbieramy karty, tasujemy je na nowo, rozdajemy. Przy czym y, znaczniki gejsz zostają w tych miejscach, w jakich y, skończyliśmy daną rundę. Jeżeli mój przeciwnik w przyszłej rundzie zdobyłby przychylność gejszy numer pięć, ja ze swojego podwórka przekazuję znacznik na jego. Jeżeli natomiast mielibyśmy na tym polu remis, wtedy znacznik zostaje u mnie. Zresztą gejsz się dzieje podobnie. I tak gramy, dopóki jedno z nas nie zdobędzie przychylności czterech gejsz, tak jak już wcześniej mówiłam, bądź nie zdobędzie sumy przychylności równej jedenaście. Gdyby była taka sytuacja, że jest remis w przychylnościach gejsz, to wtedy podliczamy właśnie sumę tych przychylności. Ten gracz, który zdobył większą sumę przychylności, wygrywa daną rundę. Przy czym musi być to jedenaście bądź więcej. Okej, co mnie pozytywnie zaskoczyło w tej grze, to to, że naprawdę przypadło mi do gustu. Nie jestem osobą, która yy, lubi grywać w takie krótkie planszóweczki. Raczej wolę siąść i porządnie się namęczyć. A przy tej grze yy, jest dużo móżdżenia, jak to się kolokwialnie mówi, i trwa to powiedzmy dziesięć dwadzieścia minut, więc jak dla mnie super na rozgrywkę w każdym miejscu, o każdej porze. My ostatnio nawet z Łukaszem graliśmy gdzieś tam sobie na trzech stawach, bo akurat była do tego okazja. Także fajne wypełnienie wolnego czasu. Nie można się przy niej nudzić. Tak naprawdę Dużo rzeczy w tej grze nie zależy od nas, bo przeważnie to przeciwnik decyduje, który set kart wybierze. Możemy mieć na to wpływ, jeżeli odpowiednio zaplanujemy naszą rozgrywkę. Ym... Ta gra chyba nie ma minusów. <laughs> Cena jest fajna, bo myśmy ją dorwali za trzydzieści pięć złotych plus przesyłeczka. Także jeżeli robicie jakieś większe zamówienie, to sobie warto dorzucić ją do koszyka. Zasady już znasz, gameplay widziałeś, więc jedyne co możesz zrobić, kupić, otworzyć i zagrać. Spodoba się zarówno graczom początkującym, jak i wytrawnym. I to już wszystko w dzisiejszym filmiku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka. Przypominam o subowaniu. Możecie też zostawić komentarz, podzielić się jakimiś swoimi uwagami. I jak to było? Trzymajcie się ciepło i grajcie w gry planszowe!